W żarze pustyni mężczyzna znalazł kobietę na krawędzi śmierci. Nie wiedział, że uratowanie jej życia zmieni wszystko. Zapisz się teraz, aby poznać więcej historii o odwadze, odkupieniu i przeznaczeniu na Dzikim Zachodzie. W palącym słońcu Arizony, gdzie piasek pali jak żar, a cienie są rzadsze niż woda, samotny jeździec przemierza bezkresną pustynię. Jack Hawk Malone, człowiek o twardych rysach i zimnych oczach, nosi na sobie blizny przeszłości równie surowej jak ta ziemia. Jego czarny koń Czarna Błyskawica kroczy rytmicznie, a Jack rozgląda się wokół z nieufnością człowieka, który zbyt wiele razy patrzył śmierci w oczy. Nagle słyszy słaby jęk. Zatrzymuje konia i nasłuchuje. W oddali, przy skalnej formacji, dostrzega postać leżącą na piasku. Zbliża się ostrożnie, ręka gotowa do wyciągnięcia rewolweru. To kobieta młoda, o jasnych włosach zlepionych krwią i potem. Jej suknia jest podarta, a w nodze widać ranę postrzałową. Proszę? Szepce słabo, podnosząc na niego błękitne oczy pełne bólu i rozpaczy. Nie, nie zostawiaj mnie tutaj. Jack waha się. Przez lata nauczył się, że pomaganie nieznajomym często kończy się kłopotami. Ale coś w jej spojrzeniu, desperacja i determinacja jednocześnie, sprawia, że zsiadła z konia. Jak się nazywasz? Pyta, klękając obok niej. Emily. Emily Carson, wydycha. Oni nadchodzą. Musisz uciekać. Jack słyszy w oddali tetent koni. Bez dalszego namysłu podnosi Emily na ręce. Jest lekka jak piórko, ale jej ciało płonie z gorączki. Wkłada ją na siodło przed sobą i pędzi w kierunku gór, gdzie zna bezpieczne schronienie. Za nimi unosi się kurz pięciu jeźdźców w pościgu. Jack zagania konia, czując, jak Emily słabnie w jego ramionach. Jej oddech staje się coraz płytszy, ale trzyma się kurczowo jego koszuli. Nie umieraj jeszcze, mruczy do niej. Nie teraz. Gdy ostatnie promienie słońca znikają za górami, Jack dociera do starej indiańskiej jaskini, którą odkrył lata temu. Emily jest nieprzytomna, jej skóra blada jak śmierć. Jack rozpala ogień i zaczyna opatrywać jej rany przy świetle płomieni. Kula przeszła na wylot przez udo, ale infekcja już się rozpoczęła. Jack ma ograniczone zapasy medyczne, ale robi co może. Gdy kończy opatrywanie, Emily otwiera oczy. Dlaczego mi pomagasz? Pyta słabo. Sam nie wiem, odpowiada szczerze. Kim są ci ludzie, którzy cię ścigają?
Emily zamyka oczy, a po jej policzku spływa łza. Red Dawson i jego banda. Zabili moją rodzinę, wszystkich. Ojca, matkę, młodszego brata. Tylko ja uciekłam. Jack zna to nazwisko. Red Dawson, jeden z najbrutalniejszych bandytów na tym terenie. Człowiek, który nie zna litości ani honoru. Co on od ciebie chce? Widziałam, gdzie ukryli ukradzione złoto z napadu na bank w Tucson. 200 000 dolarów. Dawson wie, że wiem, gdzie to jest. Nie spocznie, dopóki mnie nie znajdzie. Jack patrzy na nią w milczeniu. Wie, że powinien ją zostawić. Red Dawson nie jest kimś, z kim chce się zadzieć. Ale gdy patrzy na Emily, widzi coś, czego nie widział od lat, niewinność, którą trzeba chronić. Odpoczywaj, mówi w końcu. Jutro zdecydujemy, co dalej. Ale Emily łapie go za rękę. Jack, nie możesz się w to mieszać. On cię zabije. Zabije nas oboje. Może, odpowiada, nie odrywając od niej wzroku. Ale nie dziś. W nocy Jack czuwa przy ogniu, słuchając każdego dźwięku. Emily mówi przez sen, nazywając imiona swoich bliskich. Jack po raz pierwszy od lat czuje, że jego zimne serce zaczyna się ocieplać. Świt zastaje ich w drodze do odległego rancza Jacka, małego gospodarstwa ukrytego w dolinie między skałami. To miejsce, które Jack odkupił za ostatnie oszczędności, gdzie planował spędzić resztę życia w samotności. Emily jest słaba, ale czujna. Przygląda się Jackowi i jego pewnym ruchom, sposobowi, w jaki traktuje konia, ciemnym oczom, które wydają się ukrywać bolesne sekrety. Jak długo mieszkasz sam? Pyta, gdy docierają do skromnej drewnianej chaty. 5 lat, odpowiada, pomagając jej zejść z konia. Odkąd? Nie kończy zdania, ale Emily widzi ból w jego oczach. Ma swoje sekrety, tak jak ona ma swoje. Jack zanosi ją do środka i kładzie na swoim łóżku. Chata jest spartańska, tylko najniezbędniejsze meble, broń na ścianie i stare fotografie w ramkach obróconych do ściany. Przez następne dni Emily powoli odzyskuje siły. Jack okazuje się zaskakująco delikatnym opiekunem, gotuje dla niej, zmienia opatrunki, czyta na głos z jedynej książki w chacie, tomiku poezji. Nie wyglądasz na miłośnika poezji, mówi Emily, słuchając, jak Jack czyta wiersze Walta Whitmana. Należała do mojej żony, odpowiada cicho. To pierwsze wspomnienie o jego przeszłości. Emily nie pyta więcej, ale zaczyna rozumieć, że Jack też uciekł od czegoś bolesnego. Wieczorami siedzą przy kominku, a Emily opowiada o swoim domu, małej farmie w Teksasie, gdzie hodowała konie z ojcem.
Jack słucha w milczeniu, ale Emily widzi, jak jego twarz łagodnieje. Miałam pięknego kasztanka, mówi z uśmiechem. Thunder. Ojciec mówił, że mam dar do koni. Nadal go masz, odpowiada Jack. Widziałem, jak rozmawiałaś z czarną błyskawicą. Ona cię polubiła. Po raz pierwszy od tragedii Emily się uśmiecha. To prawdziwy uśmiech, który rozjaśnia jej twarz i sprawia, że Jack czuje dziwne ciepło w piersi. Piątego dnia Emily czuje się na tyle silna, by wstać z łóżka. Jack uczy ją strzelać w ogrodzie za chatą, ustawiając puszki na płocie. Dawson nie będzie się z tobą bawił, mówi poważnie. Jeśli chcesz przeżyć, musisz umieć się bronić. Emily trzyma rewolwer niepewnie, ale ma naturalne wyczucie. Pierwsza kula chybia, druga również, ale trzecia trafia w puszkę. Niezłe, mruczy Jack z aprobatą. Wieczorem, przy ogniu, Emily w końcu opowiada całą prawdę o tamtej nocy. Red Dawson przybył na naszą farmę o zmierzchu, zaczyna, patrząc w płomienie. Twierdził, że ojciec mu coś winien. Ojciec zaprzeczał, ale Dawson kazał swoim ludziom przeszukać dom. Znaleźli pieniądze, które ojciec odkładał na mój ślub. Dawson zabrał je i kazał spalić stodołę. Jej głos załamuje się, ale kontynuuje. Gdy ojciec sprzeciwił się, Dawson go zastrzelił. Mama rzuciła się na niego z nożem, a on ją również zabił. Mój młodszy brat Tommy próbował uciec, nie miał nawet 15 lat. Jack zaciska pięści, czując, jak gniew wzbiera w jego piersi. Ukryłam się na strychu, kontynuuje Emily. Słyszałam, jak mówili o ukrytym złocie z napadu na bank. Dawson kazał swoim ludziom szukać świadków. Gdy znaleźli mnie, udało mi się uciec przez okno. Od tamtej pory mnie ścigają. Ile to już trwa? Pyta Jack. 3 tygodnie. Ukrywałam się w górach, ale zabrakło mi jedzenia i wody. Gdybyś mnie nie znalazł. Jack wstaje i podchodzi do okna. W oddali widzi światła, może ognisko, może latarnię. Jego szczęka napina się. Oni nadchodzą, mówi spokojnie. Jutro rano wyjeżdżamy stąd. Emily łapie go za rękę. Jack, nie musisz tego robić. To nie twoja wojna. Jack patrzy na nią długo, a potem mówi słowa, które zaskakują ich oboje. Teraz już jest. Tej nocy Jack nie może spać. Stoi przy oknie, obserwując światła w oddali, które stopniowo zbliżają się do doliny. Emily śpi niespokojnie, wzdragając się przez sen.
Jack myśli o swojej zmarłej żonie, Sara. Zginęła 3 lata temu podczas napadu na dyliżans. Jack wtedy też nie zdążył jej uratować. Wrócił do domu i znalazł tylko spalony wóz i jej ciało. Nie znowu, szepce do siebie. Nie mogę znowu kogoś stracić. Ale gdy patrzy na Emily, widzi nie tylko Sara, ale też nadzieję na odkupienie. Może tym razem zdoła kogoś uchronić. Gdy Emily się budzi, zastaje Jacka pakującego zapasy. Dokąd jedziemy? Pyta. Do Fort McClure. Tam jest garnizon wojskowy. Będziesz bezpieczna. Emily kręci głową. Jack, Dawson ma ludzi wszędzie. Nawet w wojsku. Nie ma miejsca, gdzie byłabym bezpieczna, dopóki on żyje. To nie twój problem, odpowiada ostro Jack, ale Emily słyszy niepewność w jego głosie. A co z tobą? Myślisz, że jak mnie zostawisz w forcie, to Dawson ci wybaczy? Teraz już cię widział. Jesteś świadkiem. Jack zatrzymuje się w połowie ruchu. Ma rację. Red Dawson nie zostawia świadków przy życiu. Więc co proponujesz? Pyta w końcu. Emily podnosi się z łóżka i podchodzi do niego. Jej oczy płoną determinacją. Walczymy. Razem. Skończmy z tym raz na zawsze. Jack patrzy na nią jak na szaloną. To samobójstwo. Dawson ma 20 ludzi. My jesteśmy tylko dwoje. Ale znamy teren. I mamy coś, czego on chce, informacje o złocie. Jack milczy długo, a potem powoli kiwa głową. Dobrze. Ale robimy to po mojemu. Kropka. Świt zastaje ich w drodze przez górski wąwóz. Jack prowadzi Emily przez ścieżki, które zna od dzieciństwa. Słyszą za sobą tetent koni, pościg się zbliża. Ile ich? Pyta Emily, kurczowo trzymając lejce. Jack słucha uważnie. 8, może 10. Reszta pewnie obsadziła główne drogi. Docierają do starego mostu kolejowego rozpiętego nad głębokim kanionem. Jack zatrzymuje konia. Musimy przejść pieszo, mówi. Konie zostają tutaj. Most składa się tylko z drewnianych belek i jest w opłakanym stanie. Emily patrzy w dół na skały odległe o kilkaset stóp. Jesteś pewien?
To jedyna droga. Oni nie będą nas ścigać przez most. Powoli, trzymając się za ręce, przechodzą przez wąwóz. W połowie drogi słyszą krzyki pościgu. Red Dawson stoi na krawędzi kanionu, jego czerwona broda lśni w słońcu. Emily Carson, woła. Nie masz dokąd uciec. Oddaj mi co twoje, a może daruję ci życie. Nigdy, krzyczy w odpowiedzi Emily. Dawson daje znak swoim ludziom. Zaczynają strzelać, ale odległość jest zbyt duża. Kule uderzają w skały wokół mostu. Jack i Emily docierają na drugą stronę. Ale ich problemy dopiero się zaczynają, przed nimi rozciąga się pustynia, a za plecami mają wściekłego Red Dawsona. Znajdę was, krzyczy Dawson. Będę was ścigał aż na koniec świata. Jack bierze Emily za rękę. Chodź. To dopiero początek. Po 2 dniach marszu przez pustynię docierają do opuszczonego miasteczka Silver Creek. Kiedyś była to tętniąca życiem miejscowość górnicza, teraz zostały tylko ruiny. Jack prowadzi Emily do starego salonu, gdzie kiedyś pracował jako strzelec wyborowy. Tu się wychowałem, mówi, patrząc na zrujnowane ściany. Zanim wszystko się zmieniło. Emily widzi ból w jego oczach. Co się stało? Silver Creek żyło z kopalni srebra. Gdy kruszec się skończył, ludzie zaczęli wyjeżdżać. Zostałem tylko ja, Sara i kilku starych górników. Aż pewnego dnia przybył Red Dawson. Jack siada przy starym barze, wśród kurzu i wspomnień. Dawson chciał przejąć miasto. Oferował ludziom pieniądze za ziemię, ale za ułamek jej wartości. Gdy odmówili, zaczął ich zastraszać. Spalił dom starego Joe'ego Millera. Pobił syna kowała. Emily słucha w napięciu. Ja sprzeciwiłem się. Wyzwałem go na pojedynek. Dawson przystał, ale oszukał. Gdy odwróciłem się, kazał swojemu człowiekowi strzelić mi w plecy. Uratował mnie Will Thompson, mój najlepszy przyjaciel. Zasłonił mnie swoim ciałem. Jack zamyka oczy, jakby wciąż widział tamtą scenę. Will zginął w moich ramionach. A ja? Ja uciekłem jak tchórz. Zostawiłem Sara, miasto, wszystkich. Myślałem, że jak nie będzie mnie, to Dawson zostawi ich w spokoju. Ale tak się nie stało, szepce Emily. Nie. Dawson spalił całe miasto. Sara zginęła, próbując ratować dzieci z szkoły. A ja dowiedziałem się o tym dopiero tydzień później. Emily kładzie dłoń na jego ramieniu.
To nie twoja wina, Jack. Nie? Jack patrzy na nią z goryczą. Gdybym został, gdybym walczył. Zginąłbyś razem z nimi. I teraz nie mógłbyś mi pomóc. Jack milczy długo, a potem kiwa głową. Może masz rację. Może los dał mi drugą szansę. Nagle słyszą tetent koni. Przez okno widzą czerwoną brodę Red Dawsona. Znalazł nas, szepce Emily. Jack ładuje rewolwer. Tym razem nie uciekam. Red Dawson wjeżdża do Silver Creek z 10 ludźmi. Jego oczy płoną zemstą, a czerwona broda trzepocze na wietrze. Jack Malone, woła. Pamiętam cię. Tchórz, który uciekł z ogonem między nogami. Jack wychodzi z salonu, rewolwer gotowy do strzału. Emily staje obok niego, trzymając karabin. Tym razem nie uciekam, Dawson, mówi spokojnie Jack. Dawson wybucha śmiechem. Myślisz, że ta mała suka ci pomoże? Ona tylko przedłuża twoją agonię. Uważaj na słowa, ostrzega Jack, ale Emily kładzie mu rękę na ramieniu. Nie warto, szepce. On chce cię sprowokować. Dawson zsiadła z konia. Oddajcie mi informację o złocie, a może pozwolę wam odejść. Kłamiesz, odpowiada Emily. Tak jak kłamałeś mojemu ojcu. Dawson wzrusza ramionami. Twój ojciec był głupcem. Myślał, że może mi się przeciwstawić. Emily unosi karabin, ale Jack powstrzymuje ją gestem. To między mną a tobą, Dawson, mówi. Pojedynek. 1 na 1. Jeśli wygrasz, dostaniesz informację. Jeśli przegrasz, zostawiasz ją w spokoju. Dawson zastanawia się przez chwilę. Dobrze. Ale tym razem będzie uczciwy pojedynek. Mężczyźni stają naprzeciwko siebie na środku głównej ulicy. Słońce jest w zenicie, rzucając ostre cienie. Emily stoi z boku, modląc się w duchu. Na trzy, mówi jeden z ludzi Dawsona. 1. Jack skupia się, czując, jak czas zwalnia. 2. Dawson uśmiecha się złowrogo. 3. Oba mężczyźni sięgają po broń jednocześnie.
Jack jest szybszy, jego rewolwer wystrzeliwuje ułamek sekundy wcześniej. Kula trafia Dawsona w pierś, ale bandyta zdąża też wystrzelić. Dawson upada na ziemię, ale jego kula drasnęła Jacka w ramię. Emily biegnie do niego. Jack. Ale Dawson jeszcze żyje. Z ostatnich sił podnosi rewolwer, celując w Emily. Jeśli ja umierać, to wszyscy. Drugi strzał Jacka ucieka jego słowa na zawsze. Red Dawson upada martwy na pył Silver Creek. Ludzie Dawsona, widząc śmierć swojego przywódcy, powoli odjeżdżają. Bez niego są tylko grupą przestraszonych bandytów. Emily opatruje ranę Jacka w ruinach starego sklepu. Jest płytka, ale bolesna. Skończyło się, mówi cicho. Naprawdę się skończyło. Jack patrzy na ciało Red Dawsona leżące na ulicy. Tak. Ale jaką cenę zapłaciliśmy? Emily rozumie jego ból. Jack, nie możesz wiecznie obwiniać się za przeszłość. Will Thompson i Sara, oni by chcieli, żebyś żył. Żeby był szczęśliwy. Jack bierze jej dłoń w swoją. A ty? Co teraz zrobisz? Emily patrzy na ruiny Silver Creek, a potem na Jacka. Nie wiem. Moja rodzina nie żyje. Dom spłonął. Nie mam dokąd wrócić. Masz, mówi cicho Jack. Masz moje rancho. Masz mnie, jeśli chcesz. Emily patrzy na niego zaskoczona. W jego oczach nie ma już chłodu, są ciepłe, pełne nadziei. Jack? Wiem, że to szaleństwo. Znamy się zaledwie tydzień. Ale Emily, ty zmieniłaś mnie. Pokazałaś mi, że jeszcze potrafię kochać. Że jeszcze potrafię chronić kogoś. Kropka. Emily czuje, jak łzy płyną po jej policzkach. Ale to nie są łzy smutku, to łzy ulgi i szczęścia. Tak, szepce. Tak, chcę zostać z tobą. Kropka. Jack całuje ją delikatnie, a w oddali słońce zachodzi nad ruinami Silver Creek, zamykając bolesny rozdział ich życia. 3 miesiące później rancho Jacka tętni nowym życiem. Emily odbudowała ogród, a Jack naprawił stajnię. Mają już 5 nowych koni, w tym kasztanka, którego Emily nazwała Thunder 2 na cześć swojego dawnego konia. Pewnego wieczora siedzą na werandzie, patrząc na zachód słońca. Emily opiera głowę na ramieniu Jacka. Żałujesz czasem? Pyta cicho. Czego? Że mnie znalazłeś. Że twoje spokojne życie się skończyło.
Jack śmieje się cicho. Emily, moje życie nie było spokojne. Było puste. Byłem żywym trupem, który tylko czekał na śmierć. Obraca się, by spojrzeć jej w oczy. Ty przywróciłaś mnie do życia. Pokazałaś mi, że można kochać po stracie. Że można się wdać drugi raz do walki i wygrać. Emily uśmiecha się. My oboje przegraliśmy wszystko. Ale razem znaleźliśmy coś nowego. Jack kiwa głową. Przyrzekam ci, Emily Carson, że nigdy więcej nie ucieknę. Nigdy więcej nie zostawię cię samej. Kropka. A ja przyrzekam, że nigdy więcej nie będę uciekać, odpowiada Emily. Znalazłam swój dom. Znalazłam ciebie. Kropka. Całują się w świetle zachodzącego słońca, a w oddali słychać rżenie koni i szum wiatru przez trawy. Thunder 2 podbiega do płotu i rży radośnie, jakby też rozumiał, że zaczyna się nowy rozdział. Jack Hawk Malone, samotny kowbój, który stracił wszystko, znalazł w Emily Carson nie tylko miłość, ale i odkupienie. A Emily, kobieta, która straciła rodzinę i dom, znalazła w Jacku nie tylko ochronę, ale i nową przyszłość. Ich historia zaczęła się od przypadkowego spotkania na pustyni, ale zakończyła się czymś o wiele piękniejszym, prawdziwą miłością wyrośnięta z bólu, odwagą zrodzoną z rozpaczy i nadzieją, która wyrosła z popiołów tragedii. W Dolinie Marzeń, jak Jack nazwał swoje rancho, Emily i Jack budują coś, co wydawało się niemożliwe, szczęśliwy koniec w świecie pełnym przemocy i bólu. Ale czasem, w najciemniejszych momentach, pojawiają się ludzie, którzy przypominają nam, że warto walczyć o miłość. A Jack i Emily? Oni już nigdy nie będą sami. Jeśli podobała Ci się ta historia odwagi, miłości i odkupienia na Dzikim Zachodzie, zostaw like i subskrybuj kanał. Każdy tydzień przynosimy nowe historie o ludziach, którzy walczyli o swoje szczęście w najtrudniejszych czasach. Twoje wsparcie pozwala nam tworzyć więcej takich opowieści. W komentarzach napisz, którą część tej historii podobała Ci się najbardziej? Pojedynek, ucieczka przez most, czy może romantyczne zakończenie? Kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić nowych historii z Dzikiego Zachodu.